Wyobraź sobie, to zwykły wtorkowy poranek stycznia 2026. Przewijasz telefon, może sprawdzasz Facebooka, oglądasz rolki na Instagramie, zupełnie nieświadomy, że w tym dokładnie momencie Mark Zuckerberg cicho składa dokumenty, aby zrzucić kolejny miliard dolarów wartości akcji Meta. Nie 100 milionów, nie pół miliarda, a pełen miliard dolarów. A oto co sprawia, że robi ci się niedobrze. Robi to niemal co tydzień od miesięcy. Zanim skończysz oglądać ten materiał, Zuckerberg wyładuje akcje Meta o wartości ponad 12 miliardów. To nie jest literówka, 12 miliardów. Dla perspektywy to więcej pieniędzy niż całe PKB niektórych krajów. To wystarczy, by kupić każdemu Amerykaninowi nowego iPhone'a. A robił to, mówiąc tobie, inwestorom i całemu światu, że przyszłość sztucznej inteligencji Meta nigdy nie wyglądała lepiej. Teraz musisz zrozumieć coś kluczowego. To nie jest o nienawiści do Zuckerberga, to nie jest jakaś teoria spiskowa ukuta w piwnicy. To jest o rozpoznaniu wzorca, który odgrywał się w kółko w historii technologii. Wzorca tak przewidywalnego, tak matematycznie precyzyjnego, że kiedy go raz zobaczysz, nie możesz go nie widzieć. A najstraszniejsza część? Obserwujemy to na żywo i większość ludzi nie ma absolutnie pojęcia. Oto teza, którą zamierzam Ci udowodnić w ciągu następnych 15 minut. Kiedy miliarderzy technologiczni zaczynają sprzedawać masowe ilości akcji, jednocześnie pompując kolejną wielką rzecz swojej firmy, nie dywersyfikują portfela, nie kupują nowego jachtu. Stosują podręcznik, który był używany przez każdą dużą firmę technologiczną przed masową korektą za każdym razem. Bez wyjątków. A teraz Meta podąża tym podręcznikiem strona po stronie, linia po linii, słowo po słowie. Pozwól, że przedstawię Ci to, co nazywam systemem ekstrakcji czterostopniowej. To framework, którego insiderzy technologiczni używają, by spieniężyć miliardy, zanim rzeczywistość dogoni hype. Kiedy zrozumiesz te cztery etapy, zaczniesz je widzieć wszędzie. W każdej bańce technologicznej, w każdej korekcie rynkowej, w każdej wyprzedaży miliardera. Etap pierwszy to zmiana narracji. To tutaj firma nagle pivotuje od swojego obecnego walczącego modelu biznesowego, by ogłosić kolejną rewolucyjną technologię. Nie tylko wspominają o tym mimochodem, idą na całość. Każde ogłoszenie wyników, każdy wywiad, każde publiczne wystąpienie staje się o tej jednej rzeczy. Dla Meta teraz tą rzeczą jest sztuczna inteligencja. Zuckerberg już nie mówi o metaverse. Zauważ, rzecz, dla której dosłownie zmienił nazwę całej firmy, zniknęła. Teraz to wszystko AI, AI, AI. Pomyśl o tym jak o zmyłce iluzjonisty. Podczas gdy wszyscy patrzą na błyszczące nowe ogłoszenie AI, nikt nie pyta, dlaczego Reality Labs właśnie straciło kolejne 16 miliardów dolarów w zeszłym roku. Etap drugi to likwidacja przez insiderów. To krytyczna faza. Podczas gdy zmiana narracji dzieje się publicznie, insiderzy zaczynają sprzedawać. Nie wszystko naraz, bo to wywołałoby alarm. Używają czegoś zwanego planami handlowymi 10B51.
To wcześniej ustalone harmonogramy, które pozwalają kadrze kierowniczej sprzedawać akcje bez wyglądania podejrzanie. To całkowicie legalne, całkowicie jawne i całkowicie wykalkulowane. Zuckerberg złożył swój najnowszy plan we wrześniu 2024. W ciągu tygodni sprzedaż przyspieszyła. Miliard tu, miliard tam. Wszystko podczas gdy jest w podcastach, mówiąc o tym, jak AI zrewolucjonizuje wszystko. To jak oglądanie kogoś sprzedającego swój dom pokój po pokoju, mówiąc kupującym, że dzielnica nigdy nie była lepsza. Etap trzeci to zamieszanie instytucjonalne. To tutaj analitycy z Wall Street zaczynają publikować sprzeczne raporty. Niektórzy mówią kup, niektórzy mówią trzymaj, kilka odważnych dusz mówi sprzedaj. Cena akcji staje się niesamowicie zmienna, waha się gwałtownie przy każdej wiadomości. Inwestorzy dostają urazu kręgosłupa, próbując rozgryźć, co jest prawdziwe, a co jest hypem. A oto genialna część, to zamieszanie tworzy idealną osłonę dla insiderów, by dalej sprzedawać. Bo kiedy akcja porusza się o 15% w każdym kierunku, co tydzień nikt nie zauważa stałego kapania sprzedaży insiderów dziejącego się za kulisami. Etap czwarty to moment objawienia. To kiedy rzeczywistość w końcu dogania. Nowa technologia nie spełnia swoich obietnic. Projekcje przychodów zawodzą. Rynek nagle zdaje sobie sprawę, że cesarz nie ma ubrania. A zanim zwykli inwestorzy to rozgryzą, insiderzy już spieniężyli na szczycie. Przekonwertowali swoje papierowe bogactwo w prawdziwe aktywa, nieruchomości, obligacje skarbowe, inne inwestycje. Tymczasem zwykli ludzie zostają z workami akcji, które właśnie straciły 30, 40, czasem 50% swojej wartości. Teraz możesz myśleć, okej, to brzmi strasznie, ale gdzie dowód? Pokaż mi, że to faktycznie się wydarzyło wcześniej. Świetne pytanie. Pozwól, że zabiorę cię przez trzy historyczne przykłady, które zamrozą ci krew w żyłach. Marzec 2000. Bańka dot-com jest u absolutnego szczytu. Cisco Systems to najcenniejsza firma na planecie Ziemia. Nie tylko w technologii, na całej planecie. Firma jest warta 550 miliardów dolarów. Ich prezes, John Chambers, jest na okładce każdego magazynu biznesowego. Mówi wszystkim, że Cisco będzie pierwszą firmą wartą bilion dolarów. Internet eksploduje. Wszyscy potrzebują routerów i przełączników. Cisco dominuje ten rynek z 80% udziałem. Przyszłość wygląda niezatrzymanie. Ale oto ukryty szczegół, którego większość ludzi nie zna. W 6 miesięcy przed marcem 2000 kadra kierownicza i członkowie zarządu Cisco sprzedali akcje warte ponad 4 miliardy dolarów. Nie po krachu, przed nim. Byli w CNBC co tydzień, mówiąc o nieograniczonym potencjale wzrostu, podczas gdy ich konta handlowe świeciły zleceniami sprzedaży. Sam John Chambers zredukował swoje udziały o 42% w tym okresie. Narracja, którą forsowali, była piękna w swojej prostocie. Internet rośnie wykładniczo. Każda firma na ziemi potrzebuje sprzętu sieciowego. Cisco jest jedynym graczem, który może dostarczać na skalę. Nawet stworzyli nową metrykę zwaną Pro Forma Earnings, która wykluczała wszystkie koszty opcji na akcje, sprawiała, że ich zyski wyglądały masywnie. Wall Street to kupił. Akcja osiągnęła szczyt 82 dolary za akcję po podziale. Potem nadszedł kwiecień 2000. Firmy zaczęły anulować zamówienia.
Wzrost przychodów, który wszyscy projekowali, nie zmaterializował się. Klientami Cisco były firmy dot-com, które krwawiły gotówką. Kiedy te firmy zaczęły umierać, zamówienia Cisco wyparowały z dnia na dzień. Do kwietnia 2001, dokładnie rok później, akcje Cisco runęły o 76%. 76%. Firma, która miała być warta bilion dolarów, straciła ponad 400 miliardów wartości rynkowej. Ale oto co nie daje mi spać w nocy. John Chambers, było mu dobrze. Członkom zarządu, którzy sprzedali, było im dobrze. Przekonwertowali już miliardy w gotówkę. Ludźmi, którzy zostali zniszczeni, byli inwestorzy detaliczni, którzy uwierzyli w narrację. Ludzie, którzy zaufali, że jeśli insiderzy wciąż trzymają, wszystko musi być w porządku. Tyle, że insiderzy nie trzymali, sprzedawali przez cały czas. Ale to nie była najgorsza część. Najgorszą częścią było oglądanie Chambersa idącego do telewizji po krachu i udającego zaskoczonego, wstrząśniętego, jakby nikt nie mógł tego przewidzieć. Chociaż wewnętrzne dokumenty Cisco później ujawniły, że wiedzieli o anulowaniu zamówień miesiące przed publicznym ogłoszeniem. Wiedzieli i dalej sprzedawali. Pozwól, że zabiorę cię do Houston w Teksasie, lato 2001. Enron handluje po $90 za akcję. Firma zrewolucjonizowała się z nudnego operatora gazociągów w rewolucyjną platformę handlu energią. Już nie tylko sprzedają elektryczności, handlują nią jak akcjami, tworzą rynki dla pochodnych pogodowych, kontraktów terminowych na przepustowość. Nawet próbowali stworzyć rynki dla handlu przestrzenią reklamową. Magazyn Fortune właśnie nazwał ich najbardziej innowacyjną firmą Ameryki szósty rok z rzędu. Jeffrey Skilling, prezes, jest na każdym kanale, wyjaśniając, jak Enron odblokował całkowicie nowy model biznesowy. Używa fraz jak strategia lekkich aktywów i kapitał intelektualny. Mówi inwestorom, że tradycyjne metryki, jak przepływ gotówki, już się nie liczą, bo Enron tworzy przyszłą wartość poprzez tworzenie rynku. Analitycy Wall Street publikują cele cenowe $130 za akcję. Niektórzy nawet mówią 150. Oto szczegół, o którym nikt nie mówi. Między styczniem a sierpniem 2001 kadra kierownicza Enron sprzedała akcje firmy za 638 milionów dolarów. Kenneth Lay, przewodniczący, osobiście sprzedał za ponad 70 milionów. Lou Pai, który zarządzał jednym z działów, sprzedał za 270 milionów i dosłownie kupił rancho większe niż niektóre miasta. To nie były małe sprzedaże dywersyfikacyjne. To były masywne likwidacje. A przez cały czas wysyłali e-maile do pracowników, zachęcając ich do kupowania więcej akcji Enron w ich 400-jedynkowych kontach emerytalnych. Wewnętrzne e-maile, później odzyskane przez śledczych, pokazywały, jak kadra kierownicza dosłownie śmiała się z lojalności pracowników, podczas gdy oni zrzucali akcje. Jeden e-mail z sierpnia 2001 mówił, i parafrazuję, bo chcę to utrzymać czystym: Pracownicy nie mają pojęcia, co nadchodzi. Narracja, którą Enron forsował, była genialna, bo była częściowo prawdziwa. Rynki energetyczne były deregulowane, handel stawał się bardziej wyrafinowany, były prawdziwe możliwości w tworzeniu nowych rynków. Problem był taki, że Enron nie zarabiał na niczym z tego. Ukrywali miliardy strat poprzez pozabilansowe partnerstwa. Tworzyli fantomowe przychody poprzez rachunkowość mark to market. Cała rzecz była domkiem z kart utrzymywanym razem przez narrację i hype. Wrzesień 2001. Karty zaczynają spadać. Reporter Wall Street Journal zadaje jedno proste pytanie podczas ogłoszenia wyników. Czy możecie wyjaśnić, jak wasza operacja handlowa faktycznie zarabia pieniądze? Skilling nie potrafi odpowiedzieć. Staje się defensywny, wściekły. W ciągu tygodni dyrektor finansowy jest zwolniony. Do grudnia Enron składa wniosek o bankructwo. Akcja, która była po 90 dolarów w sierpniu, jest bezwartościowa do Bożego Narodzenia, całkowicie bezwartościowa. 20 tysięcy pracowników traci pracę. Ich oszczędności emerytalne, wszystkie zainwestowane w akcje Enron, wyparowują z dnia na dzień. Ale Ken Lay, Jeff Skilling, Lou Pai odeszli z setkami milionów w gotówce. Już sprzedali, już wygrali, ale to nie była najgorsza część. Najgorszą częścią było odkrycie, że Arthur Andersen, rzekomo jedna z najbardziej szanowanych firm księgowych na ziemi, niszczył dokumenty przez cały czas. Oni wiedzieli, kadra kierownicza wiedziała, księgowi wiedzieli. Jedynymi ludźmi, którzy nie wiedzieli, byli pracownicy i inwestorzy, którzy uwierzyli w historię. Wrzesień 2013. Elizabeth Holmes pojawia się na okładce magazynu Forbes. Nosi czarny golf, celowo kopiując Steve'a Jobsa. Nagłówek nazywa ją następnym Steve'em Jobsem. Jej firma, Theranos, jest wyceniana na 9 miliardów dolarów. Jest miliarderką w wieku 29 lat. Jej technologia obiecuje przeprowadzić setki testów medycznych z jednej kropli krwi. Koniec z fiolkami, koniec z igłami, tylko nakłucie palca i masz kompletną diagnostykę w godziny. Walgreens umieszcza centra testowe Theranos w swoich sklepach. Safeway zainwestował 350 milionów dolarów w partnerstwo. Zarząd obejmuje Henry'ego Kissingera, George'a Shultza i Jamesa Mattisa, prawdziwych sekretarzy stanu i obrony. To nie jest jakiś startup z Doliny Krzemowej. To firma z poważną wiarygodnością i poważnymi sponsorami. Holmes wygłasza przemówienia TED, wyjaśniając, jak jej technologia zdemokratyzuje opiekę zdrowotną. Mówi, że obecne testy laboratoryjne są drogie, wolne i bolesne. Jej maszyny Edison wszystko zmienią. Używa fraz jak transformacyjna innowacja i zmiana paradygmatu. Jest wywiadowana w każdej dużej sieci. Prezydent Obama mianuje ją prezydencką ambasadorką globalnego przedsiębiorczości. Oto ukryty szczegół. Theranos nigdy faktycznie nie działał. Nie działał trochę. Nie działał z kilkoma błędami. W ogóle nie działał. Maszyny Edison nie mogły przeprowadzać testów.
Więc co zrobili? Przeprowadzali próbki pacjentów na tradycyjnym sprzęcie laboratoryjnym Siemensa. Potem rozcieńczali próbki krwi tak bardzo, że wyniki były szalenie niedokładne. Ludzie dostawali fałszywe pozytywne dla chorób, których nie mieli, fałszywe negatywne dla chorób, które mieli. Życia były dosłownie zagrożone. A przez cały czas, gdy to się działo, insiderzy Theranos wiedzieli. Tyler Schultz, wnuk George'a Shultza, pracował tam jako inżynier. Widział oszustwo na własne oczy. Próbował dmuchnąć w gwizdek. Jego własny dziadek mu nie uwierzył, bo Elizabeth Holmes była tak przekonująca. Narracja była tak potężna, że przezwyciężyła lojalność rodzinną. Ale oto gdzie robi się ciemno. Podczas gdy Tyler próbuje ujawnić prawdę, kadra kierownicza Theranos sprzedaje akcje na rynkach prywatnych. Nie publicznie, bo Theranos nigdy nie weszło na giełdę, ale wyrafinowanym inwestorom prywatnym. Betsy DeVos kupiła, Rupert Murdoch zainwestował 125 milionów. Te wtórne sprzedaże działy się między 2013 a 2015, podczas gdy insiderzy absolutnie wiedzieli, że technologia nie działa. Październik 2015. Reporter Wall Street Journal John Carreyrou publikuje swoje pierwsze śledztwo. Cały domek z kart zapada się w ciągu miesięcy. Do 2016 Theranos jest wart zero. Do 2018 Holmes jest oskarżona o federalne oszustwo. Do stycznia 2022 jest skazana i skazana na 11 lat więzienia. Ale oto co mnie prześladuje w tej sprawie. To nie byli tylko inwestorzy detaliczni, którzy zostali spaleni. To byli miliarderzy, doświadczeni inwestorzy, ludzie z dostępem do zespołów due diligence. I wciąż kupili narrację, bo Holmes była tak dobra w sprzedawaniu historii. Ale to nie była najgorsza część. Najgorszą częścią było dowiedzenie się, że pacjenci, którzy otrzymali fałszywe wyniki testów, nawet nie wiedzieli. Przez lata. Niektórzy podejmowali decyzje medyczne oparte na złych danych, zaczynali leki, których nie potrzebowali, przegapili diagnozy, które powinni byli dostać. Ludzki koszt narracji był niezmierzalny. Teraz pozwól, że przywrócę Cię do dzisiaj, 20 lutego 2024. Meta raportuje wyniki czwartego kwartału. Akcja skacze o 20% w jeden dzień. 20%. Mark Zuckerberg ogłasza, że 2024 będzie rokiem efektywności i AI. Mówi, że Meta idzie all in w sztuczną inteligencję. Mówi o Llama 3, ich open source modelu AI. Wspomina o reklamach napędzanych AI, które zrewolucjonizują marketing cyfrowy. Wall Street szaleje z ekscytacji, ale oto co się stało za kulisami. W tym samym tygodniu Zuckerberg złożył zaktualizowany plan 10B51, by sprzedać jeszcze więcej akcji. Plan był datowany na 15 lutego, 5 dni przed ogłoszeniem wyników. Pomyśl o tym timingu. Wiedział dokładnie, co zamierza ogłosić. Wiedział, że akcja wyskoczy i ustawił idealny mechanizm, by sprzedać w ten skok. Marzec przez listopad 2024. Zuckerberg sprzedaje konsekwentnie. Niektóre tygodnie to 800 milionów, niektóre tygodnie to 1 200 milionów. Sprzedaże są tak regularne, że możesz według nich nastawić zegarek. Każde zgłoszenie SEC pokazuje ten sam wzorzec. Automatyczne sprzedaże, wcześniej ustalone plany, całkowicie legalne i całkowicie wykalkulowane. Teraz pozwól, że pokażę Ci zestawienie narracja kontra rzeczywistość. Na ogłoszeniach wyników Zuckerberg mówi, że Meta ciężko inwestuje w infrastrukturę AI.
Prawda, wydają miliardy na GPU Nvidia, budują masywne centra danych. Ale oto, czego nie podkreśla: Reality Labs, dział Metaverse, na który postawił firmę, stracił 16 miliardów w 2023 sam. To miliard z dużej litery B, a w 2024 jest na drodze do stracenia kolejnych 17 miliardów. Pomyśl o tej matematyce. Meta krwawi ponad 15 miliardów rocznie na produkt, którego prawie nikt nie używa. Horizon Worlds, ich flagowa platforma Metaverse, ma mniej niż 200 tysięcy aktywnych użytkowników miesięcznie. To mniej niż niektóre losowe gry mobilne. Ale zamiast przyznać, że pivot Metaverse zawiódł, Zuckerberg po prostu przesunął narrację na AI. Oto dowód twardych dowodów. Wewnętrzne dokumenty Meta wyciekły we wrześniu 2024 pokazują, że przychody generowane przez AI rosną dużo wolniej niż projekcje. Ich targetowanie reklamowe AI nie wypada dramatycznie lepiej niż tradycyjne metody. Modele Llama to imponująca technologia, ale nie generują znaczących przychodów. Jednak faktyczny biznes AI Meta na koniec 2024 reprezentuje mniej niż 3% całkowitych przychodów. Ale gdybyś oglądał wywiady Zuckerberga, pomyślałbyś, że AI już transformuje całą firmę. Był w podcaście Lexa Fridmana w styczniu 2025 i spędził 2 godziny, mówiąc o wyrównaniu AI, bezpieczeństwie AI, infrastrukturze AI. Ledwo wspomniał o Reality Labs, ledwo wspomniał o miliardach strat. To czysta kontrola narracji. Teraz oto, co główne media całkowicie pomijają. Raportują sprzedaże Zuckerberga jako normalną dywersyfikację. Bloomberg opublikował nagłówek w październiku 2024, który mówił: Zuckerberg sprzedaje akcje, by sfinansować filantropię. Brzmi ładnie, prawda? Tyle, że kiedy wkopiesz się w ostatnie inwestycje Chan Zuckerberg Initiative, nie idą na badania malarii czy edukację. Idą w nieruchomości i private equity. Konwertuje akcje Meta w twarde aktywa. Gdybyś teraz wyciągnął wykres porównujący sprzedaże insiderów z publicznymi oświadczeniami, korelacja jest oszałamiająca. Każde główne ogłoszenie AI jest śledzone w ciągu dni przez zwiększoną sprzedaż. Kiedy Meta ogłosiła Llama 3 w kwietniu 2024, Zuckerberg sprzedał 900 milionów w tym tygodniu. Kiedy ogłosili AI Studio w lipcu, kolejny miliard w sprzedaży. Wzorzec jest matematyczny. A oto część z zamieszaniem instytucjonalnym odgrywającym się dokładnie, jak przewidziano. Morgan Stanley ma rating kup z celem cenowym 650 dolarów. Goldman Sachs mówi trzymaj. Citron Research opublikował krótki raport w listopadzie, nazywając narrację AI Meta przesadzoną. Akcja waha się między 450 a 620 przez 2024. Ta zmienność idealna osłona dla sprzedaży. Pozwól, że pokażę Ci głębszy wzorzec. Wskaźnik cena do zysku Meta pod koniec 2024 wynosi około 25. Brzmi rozsądnie, dopóki nie zdasz sobie sprawy, że zarobki nie uwzględniają strat Reality Labs prawidłowo. Gdybyś faktycznie odjął te straty od zysków podstawowego biznesu, prawdziwy wskaźnik PE byłby bliżej 40. Akcja jest wyceniana na masywny wzrost AI, który jeszcze się nie zmaterializował. Teraz sprawdź to. W grudniu 2024 Meta ogłosiła, że wydadzą do 40 miliardów dolarów na infrastrukturę AI w 2025.
40 miliardów. To więcej niż większość krajów wydaje na całe swoje wojsko. Zuckerberg mówi inwestorom, że te wydatki są konieczne, by pozostać konkurencyjnym. Ale oto pytanie, którego nikt nie zadaje. Jeśli ta inwestycja jest tak krytyczna, tak zmieniająca grę, tak pewna zwrotu, dlaczego osobiście sprzedajesz akcje warte 12 miliardów? To sprzeczność, która powinna uruchomić twoje dzwonki alarmowe. Gdybym ci powiedział, że otwieram najlepszą restaurację, jaką kiedykolwiek wymyślono i jedzenie będzie rewolucyjne i zamierzamy rozwinąć się do 1000 lokalizacji, ale także sprzedaję swój udział właścicielski tak szybko, jak to legalnie możliwe, zainwestowałbyś? Oczywiście nie. Rozpoznałbyś niedopasowanie między słowami a działaniami. Październik 2024 przyniósł kolejny odkrywczy moment. Dział AI Meta ogłosił, że otwierają większość swoich badań AI jako open source. Brzmi hojnie, prawda? Tyle, że open sourcing oznacza, że nie planujesz tego bezpośrednio monetyzować. Rozdajesz to. Teraz, dlaczego rozdawałbyś technologię, o której twierdzisz, że jest warta miliardy, chyba że faktycznie nie masz jasnej ścieżki do monetyzacji? Porównaj to z OpenAI. Trzymają modele GPT jako własność, pobierają opłaty za dostęp. Mają jasny model biznesowy. Meta robi odwrotnie. Otwierają Llama jako open source, twierdząc, że AI jest ich przyszłością. Strategia nie pasuje do narracji. Oto kolejny twardy dowód. Dane LinkedIn z końca 2024 pokazują, że Meta zwolniła ponad 20 tysięcy pracowników od 2022. Zespoły Metaverse zdziesiątkowane. Dział Reality Labs. Masywne cięcia. Ale zespoły AI, one faktycznie nie rosną też tak szybko. Gdyby AI było naprawdę rewolucyjną możliwością, jak twierdzi Zuckerberg, oczekiwałbyś masowego zatrudniania w tym dziale. To nie dzieje się w oczekiwanej skali. I pozwól, że opowiem Ci o biznesie reklamowym, bo tutaj robi się naprawdę interesująco. Podstawowy przychód Meta wciąż pochodzi z reklam Instagram i Facebook. Ten biznes jest dojrzały. Wzrost zwalnia. W trzecim kwartale 2024 przychody z reklam wzrosły 11% rok do roku. To przyzwoite, ale nie wybuchowe. Targetowanie reklamowe napędzane AI, które ciągle promują, jest przyrostowo lepsze niż poprzednie algorytmy, ale nie dramatycznie. Reklamodawcy, z którymi rozmawiałem, mówią, że ulepszenia są marginalne, może 5 do 8% lepszej wydajności, nie rewolucyjna zmiana, którą twierdzi Meta. Więc mamy sytuację, gdzie podstawowy biznes zwalnia, zakład na Metaverse zawiódł katastrofalnie, narracja AI jest przesadzona i założyciel sprzedaje akcje szybciej niż w jakimkolwiek punkcie w historii firmy. Czy to brzmi jak człowiek, który jest pewny przyszłości swojej firmy? Czy brzmi to jak ktoś, kto przeczytał podręcznik i wie dokładnie, co będzie dalej? Teraz słyszę, jak niektórzy z Was myślą, ale tym razem jest inaczej. Zuckerberg wciąż jest większościowym akcjonariuszem głosującym. Kontroluje Meta bez względu na to, ile akcji sprzedaje. To absolutnie prawda. Posiada wystarczająco dużo superakcji głosujących, że mógłby sprzedać 90% swojego udziału ekonomicznego i wciąż kontrolować firmę. Więc zarzut brzmi: jeśli wciąż kontroluje, sprzedaż nie oznacza, że jest niedźwiedzi na firmę. Oto dlaczego ten zarzut mija się z celem.
Zuckerberg nie musi być niedźwiedzi na Meta długoterminowo, by rozpoznać, że akcja jest teraz przewartościowana na podstawie hype'u AI. Może wierzyć w przyszłość firmy, jednocześnie rozumiejąc, że obecna cena 600 dolarów za akcję wycenia sukces AI, który jeszcze się nie wydarzył. Więc zbiera te przewartościowanie, kiedy może. Pomyśl o tym tak. Gdybyś posiadał dom, który kochasz i planujesz mieszkać w nim na zawsze, ale twój sąsiad właśnie sprzedał identyczny dom za trzykrotność tego, ile faktycznie jest wart, bo kupujący myślą, że dzielnica zaraz wybuchnie, wziąłbyś trochę kapitału? Oczywiście, że tak. To nie znaczy, że nienawidzisz swojego domu. To znaczy, że rozpoznajesz tymczasową przewartościowanie. Drugi zarzut. Meta faktycznie robi prawdziwy postęp w AI. Modele Llama są naprawdę imponujące. To też prawda. Badania AI Meta są światowej klasy, ale imponujące badania nie przekładają się automatycznie na miliardy przychodów. IBM ma niesamowite badania AI. Ich akcje nikąd nie poszły przez dekadę. Google robi przełomową pracę AI od lat. Ich akcje handlują po niższym mnożniku niż Meta. Zdolność techniczna i wartość biznesowa to nie to samo. Pytanie nie brzmi, czy Meta może zbudować dobre modele AI. Pytanie brzmi, czy mogą monetyzować te modele na poziomie, który uzasadnia obecną cenę akcji. A teraz odpowiedź brzmi nie. Rozdają większość tego za darmo przez wydania open source. Trzeci zarzut. Może Zuckerberg po prostu potrzebuje gotówki z powodów osobistych. Buduje kompleks na Hawajach. Finansuje inicjatywę Chan Zuckerberg. 12 miliardów to dużo, ale jest bardzo bogatym człowiekiem z drogimi projektami. Uczciwy punkt. Tyle, że kiedy patrzysz na timing, ten zarzut się rozpada. Dlaczego nie sprzedał 12 miliardów w 2020, kiedy akcje Meta były po 300 dolarów? Dlaczego nie w 2021, kiedy osiągnęły 380? Dlaczego czekać do 2024, kiedy akcja jest napompowana na hype AI? Timing nie jest losowy. Jest celowy. Sprzedaje w siłę po stworzeniu narracji, która pchnęła akcję wyżej. A oto rzecz, która powinna cię najbardziej niepokoić. Zuckerberg nie mówi o tych sprzedażach, nie wyjaśnia ich w wywiadach, nie adresuje ich na ogłoszeniach wyników. Po prostu dzieją się cicho w zgłoszeniach SEC, których większość ludzi nigdy nie czyta. Gdyby sprzedaże były naprawdę niewinną dywersyfikacją, dlaczego po prostu tego nie powiedzieć? Dlaczego cisza? Pozwól, że podsumuję ten cały wzorzec w jednym zdaniu. Kiedy założyciele technologiczni sprzedają miliardy w akcjach, promując kolejną wielką rzecz, nie dywersyfikują. Wydobywają wartość, zanim rzeczywistość dogoni narrację. Teraz widziałeś, jak to się odgrywa z Cisco i boomem internetowym, z Enron i handlem energią, z Theranos i testami krwi. I obserwujesz, to dzieje się na żywo z Meta i sztuczną inteligencją. Podręcznik nigdy się nie zmienia, tylko narracja technologiczna się zmienia. Więc co faktycznie robisz z tą informacją? Po pierwsze, jeśli posiadasz akcję Meta, musisz poważnie ocenić, czy trzymasz z powodu fundamentów, czy z powodu narracji.
Jeśli twoja teza brzmi, że AI transformuje biznes Meta, zapytaj siebie, jakie konkretne przychody AI generuje dzisiaj. Nie w teorii, nie za 5 lat. Dzisiaj. Jeśli odpowiedź jest niejasna, możesz trzymać narrację zamiast wartości. Po drugie, spójrz na cały swój portfel przez ten pryzmat. Czy posiadasz inne akcje, gdzie insiderzy ciężko sprzedają, promując nowe inicjatywy? Insiderzy Nvidia sprzedawali przez 2024, mówiąc o popycie na chipy AI. Kadra kierownicza Salesforce sprzedała miliardy, pivotując do AI. Ten wzorzec nie jest unikalny dla Meta, dzieje się w całym wielkim technologii. Po trzecie, stwórz prosty system śledzenia sprzedaży insiderów. SEC ma darmową bazę danych EDGAR, gdzie każda transakcja insidera jest raportowana. Ustaw alerty dla firm, które posiadasz. Jeśli widzisz utrzymującą się sprzedaż przez wiele kwartałów, szczególnie przez założycieli i kadrę kierowniczą, traktuj to jako żółtą flagę. Nie gwarantowany sygnał sprzedaży, ale powód, by kopać głębiej. Po czwarte, rozdziel imponującą technologię od dochodowych modeli biznesowych. AI jest prawdziwe, jest potężne, zmieni branżę. Ale to nie znaczy, że każda firma twierdząca, że robi AI, zarobi na tym pieniądze. Większość nie zarobi. Firmy, które wygrają, będą te z jasnymi ścieżkami monetyzacji, nie te z najlepszymi ogłoszeniami prasowymi. Po piąte, pamiętaj, że ci miliarderzy mają informacje, których ty nie masz. Widzą wewnętrzne metryki miesiące, zanim są publiczne. Wiedzą, które inicjatywy działają i które zawodzą. Kiedy ich działania stoją w sprzeczności z ich słowami, ufaj ich działaniom. Ludzie kłamią, pieniądze nie. Jeśli te tematy Cię interesują, zachęcam do subskrybowania kanału Kod Ekonomii. Przynosimy Ci fascynujące analizy wydarzeń z rynków finansowych i technologicznych. Dzięki za oglądanie i do następnego razu.